Kup sok Hortexu w granatowym opakowaniu. Rozetnij karton, znajdź w środku słowo, sprawdź, co wygrałeś. Wygraj prawie 7000 nagród, wygraj Volvo V40. Graj w grę słów Hortexu.
Hej, super, że jesteś.
Każdego roku wielu z nas wyrusza w drogę, by spędzić święta w gronie rodziny. W te ważne dni wszyscy pragniemy kontaktu z najbliższymi. Dlatego Era GSM oferuje telefon Ericsson GF768 z aktywacją i zestawem słuchawkowym po świątecznej cenie tylko 390 zł netto. Do telefonu dołączamy moc życzeń i kolęd, by święta zabrzmiały dla nas jeszcze piękniej. Twoja gwiazdka, twoja era.
Przygotuj się na niespodziankę! Santi to nowa herbata z prawdziwymi owocami. Naturalna, pyszna, bardzo, bardzo owocowa. Po prostu daj się zaskoczyć. Lipton Santi to nowość bardzo, ale to bardzo owocowa.
Dzień dobry!
Hej, obudź się! Z płatkami Nestle dzisiaj zacznij dzień. Cornflakes właśnie tak. To świetny sposób, aby wreszcie wstać.
Nestle Cornflakes, ten smak, Nestle właśnie tak.
Są pysznie opieczone, mają witaminy i żelazo. Płatki Nestle Cornflakes energii ci dodadzą.
Więc razem chrupmy je. To świetny sposób na udany dzień.
Nestle Cornflakes to samo zdrowie.
Ach, ten rock'n'roll. Dzień wcale nie był rock'n'rollowy, jeśli wiecie, o co chodzi. Ale nie chciałam stracić ostatniego występu na kursie tanecznym. Na szczęście znalazłam ochronę, której mogłam całkowicie zaufać. Gdy ja jestem w ruchu, ona rusza się razem ze mną, więc gdy tańczę, ona tańczy tak jak ja.
To Always Ultra z nowymi skrzydełkami. Nowe Always Ultra mają skrzydełka z giętką harmonijką Flexi. Są dłuższe niż w innych podpaskach, by lepiej chronić brzegi bielizny. Niezależnie więc, co zamierzasz robić, nowe skrzydełka Always nigdy cię nie zawiodą.
Nie ma to jak swoboda ruchu.
Nowe Always Ultra. Sięgnij po lepszą ochronę.
Tok FM. Nowe radio.
Głębokie zmarszczki tworzą się, gdy warstwa podtrzymująca skórę odkształca się. Lift Active Vichy działa w głębi zmarszczek, redukując je. Efekty potwierdzone klinicznie, widoczne już po miesiącu. Lift Active, krem przeciwzmarszczkowy Vichy. Vichy, źródło zdrowej skóry.
Każdy dzień okazją jest robić coś zwariowanego w naszej grze. Zamieniasz więc nudę w coś nadzwyczajnego. Bardzo zwariowana forsa.
Zwariowana forsa. Jutro o 16:45. Każdy czas jest dobry na spotkania w tym gronie. Razem potrafią się bawić. Razem radzą sobie z problemami. Bohaterowie serialu Beverly Hills 90210. Szczególnie miło spotkać się w Boże Narodzenie.
Zaraz będę rodzić.
Beverly Hills 90210. Jutro o 17:15.
Zgorszymy kogoś dzisiaj? A lubisz filmy erotyczne?
Generalnie ja gustuję w pornolach.
Czy wrzeszczysz?
Dobrze było chyba, pani Agnieszka.
Mogłabyś nam zrobić taką minę jak na okładce?
No niezła laska ta Chylińska. Wcześniej zaczynałam, ale się pożygałam.
W przedszkole.
Chylińska ani słowa.
Wiele twoich fanek pilnikiem wypiłowuje sobie szparę.
Tak. Jedna jej nie wystarczy, czy co?
Ibisekcja jutro o 18:15. Czterech śmiałków kpiących z żywiołów i prawa. I brawurowy policjant nie znający strachu.
Rock and roll.
Oni są niedostępni, nieobliczalni, nieuchwytni. Jego nie powstrzyma żaden żywioł. Patrick Swayze i Keanu Reeves w niezwykłym filmie sensacyjnym Na fali. Jutro o 19:30. Jest typem samotnika.
Pragnie zostać pilotem, lecz droga do spełnienia marzeń prowadzi przez szkołę dla przyszłych oficerów lotnictwa. Ukończenie jej wymaga ogromnej wytrwałości psychicznej. Debra Winger i Richard Gere w filmie Oficer i dżentelmen. Jutro o 21:55.